Budżet województwa jest elementem bardzo ważnym w procesie kształtowania rzeczywistości, w tym wypadku publicznej. Myślę, że jest to, tak jak powiedziałem, takie finansowe otwarcie nowego roku budżetowego. Zarząd województwa i budżet województwa daje sobie radę z sytuacją pandemiczną w zakresie tych placówek, które, dla których jesteśmy organem prowadzącym. Ale też nie zapominajmy o tym, że województwo udzieliło wsparcia właściwie wszystkim tym obszarom, gdzie to wsparcie było potrzebne. Mało tego, na dzisiejszą sesję wychodzimy z propozycją, aby pomóc branży turystycznej, która też ponosi skutki tej pandemii.
To są wydatki majątkowe, czyli inwestycyjne, czyli inwestycje w drogi, w koleje, w służbę zdrowia, w kulturę, wszystkie tak zwane wydatki majątkowe w planetarium, czyli te działania wokół Parku Śląskiego, w samym Parku Śląskim. W tym trudnym czasie proponujemy wydatki majątkowe na tym samym poziomie co rok temu, kiedy sytuacja generalnie była łatwiejsza. dwudziestu sześciu radnych poparło przedmiotową uchwałę, dwudziestu siedmiu W P F, czyli też zobowiązania, które w tym temacie musimy zaciągnąć, żeby realizować te zadania. I myślę, że pomimo tego trudnego roku, trudnego grudnia, dzisiaj dwie, trzy dobre uchwały dla przyszłości województwa, dla rozwoju, dla stabilności w wielu obszarach.